Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MrDziaraCrips. A oto kolejny odcinek przygód mojego brodatego przyjaciela Wilsona w grze pod tytułem Don't Starve. Zapraszam serdecznie. Jeżeli byliście uważni w poprzednim odcinku, zauważycie, że mięsna kukła, która stoi aktualnie tutaj, stała poprzednio tutaj. Otóż nie jest to żadne déjà vu, déjà vu, ja pierdolę. A, no i jeszcze inny motyw, straciłem brodę. Jakim cudem? Ano, ta kukła, która poprzednio stała tutaj obok alchemicznego stołu, uratowała mnie, gdyż zginąłem podczas exploringu mapy. Pokażę wam. Jak widzicie, troszeczkę sobie tutaj odkryłem. Nie dużo więcej, ale troszeczkę. I zginąłem, uwaga, w tym miejscu. Tutaj. Wpierdoliłem się po prostu między wódkę a zakąskę. Było tam mnóstwo pająków, jeszcze na te dziwne ptaki z jednym okiem. <gasps> Zając! O! O, ale się wpierdoliłeś, stary. Ho, ho. Potrzebuję wydać całe to mięso, bo szkoda, żeby się zmarnowało. Tutaj zbieram sobie te patyczki, później one będą w zapasie najwyżej. Cyk. Dobra, mamy zapasowe patyczki. Teraz podczas tego odcinka mam w planach dokończenie exploringu tej części mapy. Chcę się udać za bagna. Okej, teraz tu czekamy, aż się noc skończy. Może sobie wezmę żarełko jakieś. To mandragora. Dobra, zostawię ją sobie. I idziemy eksplorować. Mój pancerz jest już tak naprawdę, zauważcie, prawie bezużyteczny. Trzeba będzie pomyśleć o nowym. Dwie liny to jestem w stanie sobie wyprodukować. Także nie ma problemu. Ok, idziemy cały czas prosto.
Może jeżeli będę miał pecha i zginę podczas tego nagrania, to przynajmniej zobaczycie, jak Wilson się odradza. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego motywu. Najgorsze jest to, że trzeba się później wrócić po swój cały ekwipunek. W miejsce, w którym zginęliśmy i często... Teraz miałem szczęście, bo akurat później był już zmierzch, także zebrałem swoje EQ i wróciłem do wioski świnek. Dobra, tu byłem. Tu wykopałem fanty, później sobie przerobiłem na punkty nauki. Zauważcie, że mam ich dość sporo, bo prawie pół tysiąca. Okej, dobra. Teraz trzeba będzie przejść naokoło. Nie chcę przez same bagno iść. A ty co? Cholera. Droga przez bagno. O fuck, no sami widzicie. Droga przez bagno to tak naprawdę prawie jak samobójstwo. Ale już jestem po drugiej stronie. Okej. Dobra, to udajmy się tutaj. Ta droga pewnie poprowadzi nas do wioski świnek. Także idziemy tutaj, tędy. Okej, to już tak naprawdę... Aha, dobra. I wiem, gdzie to nas teraz zaprowadziło. Te ptaki. Ja z nimi nie chcę zadzierać. Cmentarz. Czemuż by nie? Dik, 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 dik. Jakiś tam robocik, spoko. Marchewka jedna. Marchewka druga. I jest dobrze. Mamy jakiś tam zapas pożywienia. Sobie jedno nawet przekąśmy teraz. I kolejne cmentarzysko. O, to już nas... O! Uuu. Spore. Bardzo duże. Łopata. O, złoto! Jakaś szczęka. Sztuczna. O, i bagno. Kolejna szczęka. Dużo bagien na tej wyspie.
Okej, i nie mam już miejsca. Ojej, ojej, ojej. Dobra, idziemy dalej. Na ten cmentarz jeszcze wrócę. Chociaż inaczej zrobię. Wykopię jeszcze tutaj. Kolejny amulet. To już drugi w sumie. Także jeden się wrzuci do maszyny. Przerobi się go na punkty. <gasps> Kurwa. Jak Filip z konopi wyskoczyło to coś. Obawiam się, że ta mapa to niestety jest jedna wielka wyspa, gdyż znalazłem już wszystko. Bagna, sawannę numer 1, sawannę numer 2. Jeszcze ewentualnie mógłbym tutaj sobie poeksplorować. Tylko teraz jestem <laughs> dosłownie po drugiej stronie świata, ale dobra. Coś się wykombinuje. O! O, kolejny ul. Fajnie. Nawet dwa! Zobaczcie. Dlatego tak dużo pszczółek. Fajnie. Nie będę z nimi walczył. W sumie zbliża się już zmierzch. Rozstawię sobie obóz. Od razu uzupełnimy zapasy drewna. 3 ule? To ładnie, jeszcze może czwarty znajdę. O, pająki! O! Z tym dziadostwem nie chcę walczyć. Nie, no muszę niestety. Monster Meat. Co ja mogę z Monster Meat zrobić? Nie przyda mi się. Kolejne. O cholera. Czasem. O. Mogę co najwyżej zjeść sobie żabie łódka. No i dobra. Teraz musimy sobie grzecznie przeczekać noc.
Trochę sobie zdrowia odnówmy. Bo czemuż byśmy mieli tego nie zrobić. Teraz pszczółki nie będę miał jak miodu zbierać, no ale trudno. Trzeba dbać o siebie. Ale 3 ule, no ładnie. To w sumie na wyspie już znalazłem 4. To ładnie. O, kolejny pająk. I kolejna pajęczyna. Wędka. Ja nie mam miejsca na ryby, także muszę się wstrzymać z bólami. Jaka ta noc jest długa. Tak teraz patrzę swój ekwipunek. Czy ja siatkę zostawiłem w bazie? Dam sobie głowę uciąć, że miałem siatkę ze sobą. A widocznie nie, tak nie było. No dobra, mniejsza o to. Bardzo mi się podoba perspektywa, że to jest jedna duża wyspa. Tutaj taka zatoczka jest. Tu w tym miejscu, bo tu jest wszędzie chyba woda. Ale podoba mi się, że nie ma przykładowo, nie wiem, 9 małych wysepek, tylko jest taka jedna duża. To mi pasuje. Okej, dobra, czekamy. Dopadniemy go? Nie, nie zdążyłem. Pozbierajmy trochę trawy. Pieprzone bagna. No niestety. Idziemy. Trzeba się przez nie przedostać. O cholera, ile tych macek, ile tych macek, o cholera. Cholera, dam radę, dam radę, Wilson. Wilson, walcz! Tu jest moja siatka! Tylko co ja mogę wyrzucić? Cholercia. Co mogę wyrzucić? Szybko, co mogę wyrzucić? Co mogę? Dobra, zjedzmy. Ja oddaję moją siatkę. Durna żabo.
Wiedziałem, że miałem siatkę ze sobą. Dobra, teraz sobie wracamy spokojnie do naszego obozowiska. Ciekawe, czemu tego króla świn nie można zabić. No dobra, nie wnikam w to. Z takim grubasem nie mam nawet ochoty walczyć. No tylko jeszcze no. Jeszcze przyjdziemy kamienną pustynię i jesteśmy w domu. Zdążymy sobie jeszcze to wszystko przerobić w maszynie. Na punkty to będzie około, myślę, już nawet 700 punktów nauki będę miał. Jeżeli dobrze pójdzie. Tylko sprawdzę na pewno, czy mam... O, tutaj już... O, to się coś ugotuje. Tylko że sprawdzę na pewno, czy mam jeszcze amulet 1. Tak, jest jeden amulet. Jak widzicie, mam już troszeczkę zebranych pszczółek. Tych agresywniejszych oczywiście. I 40 pajęczyn. Dacie wiarę? Ho! Trzeba będzie kolejną niedługo skrzynię zbudować. Dobra, to wszystko przeznaczamy. Nie, kurde, co ja robię? Na punkty nauki. No. Będzie 900? Prawie. Ile mam złotka? 12, dobra. Złotka nie widzę. Za mało. Gotujmy teraz coś do spożycia dla naszego bohatera. Kukiełka stoi i czeka. Dobra, gotujmy coś z tego i z tego. Chociaż w sumie to mięsko jeszcze może poczekać. Przygotuję sobie już linę na rozpałkę. I jeszcze będę chyba chciał zbudować śpiwór.
W sumie śpiewór już byłem. Zobaczcie, jak nam ubyło szybko trawy. W momencie. Także trawa jest też bardzo ważna. Aha, znowu zapomniałem zasiać roślin. Cyk, cyk, cyk. Wiem, że ta mandragora mogła się później przydać, ale szkoda, żeby się zmarnowała, prawda? Ja chyba jedną linię za dużo zrobiłem. Tak. Ale dobra, będzie w zapasie. Jeszcze trochę trawy. Już dosłownie teraz ostatnia kępka. Wracamy do bazy. Może przygotujemy coś z tego już psującego się powoli mięsa. No, szkoda by było, żeby się zmarnowało, naprawdę. No i dobra. W takim razie czekamy do zmroku. Dobra, no i ten odcinek z racji tego, że ostatni był trochę dłuższy, to ten będzie trochę krótszy. Także miło było znowu, było mi bardzo miło znowu gościć was podczas mojej próby przetrwania w tym okrutnym świecie Don't Starve. Także pozostaje mi tylko życzyć wam zdrowia, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku, który ukaże się już wkrótce. Także dobranoc sobie, Wilson, dobranoc wam, wszystkim moim gościom bardzo serdecznie. I jeszcze raz do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!